やばい。
オッケー、取ってる。
どれ？
ああ。
あー、やべえ。これで？
ああ、ダメだよ、それ。
あ
挟んじゃう。
ー。だから、弱くて無理だよ、終わった。
だからもっと奥に行かないと。
奥にやんないと。
え、一番奥にした。ああ。
え、一番奥で今の。
ね
え
<laughs>
え。もう一回や。
一番奥にしたのに。じゃあ2回目で終わりしよう。
もう一回やってみ。うん。
本当に。見て。
一番で、はい。ああ、いいね。
いや、だからできないよ。
あ、ダメなの。
あ、これが外側に来るようにできてんだ。
一番奥しても。そう。そうですよ。
あ、入った。取れるかな。お、危ねえ。
やった
ギリギリ1個取れたの。
ー。え、どこ？取った。え。
これも取れない？これも取れんじゃない？こうやって。
もう。
それはダメだ。
取れないんだ。
おめでとう。
はい。
かわいい。
お母さんにあげるぴょこ。
いいよ。
いや、だから、お母さんが欲しかった。
ありがとう。
見せてあげて。
じんけん、じんけん。
スポコ。200円のぴょこだ。
かわいい。
高いな。
高い。
じんけん。
Marugame udon. Przyszliśmy zjeść najlepszy udon na świecie. Ja już wybrałam.
きつね。
波で。ピンクは
どうしようかな。
これ、新商品じゃない？
あんかけは微妙だな。こういうサマーランチだから。
Mają dużą ofertę, różne smaki
あ、16円まで。これにしようか。
i wyrabiają ręcznie. 手作りの麺でしょ？
はい、いらっしゃいませ。
ガラガラでよかった。お母さんは？
はい、こちら肉うどんです。お出汁レジ横のサーバーをご利用ください。こちらからランチセットのお客様はお好きなものを2品お取りください。こちらきつねうどんです。こちらの方お待ちください。
はい。
はい、こちら失礼します。
あ、ありがとうございます。
どうぞ。
かけうどんセット。
波でいいですか？どうぞ。
エビ。
エビいいね。エビにしようかな。
エビ、お願いします。
たまには波、はい。
かぼちゃ。
はい、じゃあこちらかけうどんです。天ぷらかおむすびお稲荷の中からお好きなものを2つお選びください。
レンコン。
こちらの方お待ちください。
これ持っていくの？
そうです。はい。ランチの。わかりにくいな。柏って何？
シュワって鳥かな。
おー。
変なんだ。
Sobie nalać zupy. Tak więc to jest kitsune udon, smażony tofu z kluskami. Do tego mamy korzeń lotosu, krewetkę Z kabocie. Kabocia to jest dynia i słodkiego ziemniaka. Zabieram się za jedzenie, bo jesteśmy bardzo głodni. ピンクじゃ何した？
これは肉うどんセットです。と、天ぷら。
にゃること。
うん。おいしい。
お母さんかけうどんだね。
かけうどんと天ぷら。
美味しそう。
うまい。
私だけなんか天ぷらが。
すごいね。じゃる。
<laughs> Jako dzisiaj w o wiele lepszym humorze niż wczoraj. Znaczy wciąż boli, ale dzisiaj byłam przygotowana i jadę od rana na przeciwbólowych. Jest zdecydowanie lepiej, kiedy wiem, że muszę wziąć tabletkę, żeby nie bolało, a nie tak jak wczoraj byłam nieprzygotowana. No, anyway, jeżeli jestem spuchnięta na twarzy, to wiecie dlaczego, nie będę się z tego tłumaczyć, bo to absolutnie nie ma sensu. Jakoś daję radę. Na pewno muszę więcej odpoczywać, muszę trochę więcej spać, bo ostatnio mam z tym problem i muszę uważać na to, co jem, jak jem i jak piję. Ostatnio sobie pofolgowałam i bardzo możliwe, że przez to znów moja cudowna męska szczęka zaczęła mnie boleć. Nieważne, ja bardzo bym chciała otworzyć okienko numer 11, ponieważ 11 jest moją ulubioną liczbą. 9 było cyfrą, 11 jest liczbą. Dlaczego to się pewnie domyślacie. Mamy 11. Mam nadzieję, że będzie tutaj coś naprawdę fajnego, że no będzie to takie fajne skończenie dzisiejszego dnia. Jest mi też bardzo przykro, to jeszcze tak chcę dodać, że jest tak mało świąt w tym roku w Japonii. Nie ma absolutnie żadnych światełek, nie ma żadnych jakichś instalacji świątecznych. Zazwyczaj już były o tej porze roku. W tym roku nie ma i jest bardzo ciężko cokolwiek trafić, nagrać, znaleźć. Starałam się tak jak mogłam, specjalnie, no może nie specjalnie do vloga, ale pojechaliśmy do jednego z największych centrum handlowych, jakie jest tutaj w okolicy i byłam mega zawiedziona, że była tylko jedna choinka. To było coś dziwnego. Mieli ten niby do odliczania świąt, że tam 14 dni zostało, ale co z tego, skoro nie było praktycznie żadnych dekoracji świątecznych. Jest wszystko na nowy rok, tak naprawdę. I też pojawiało się pytanie, dlaczego na tych słomianych ozdobach są krowy. Słuchajcie, zbliża się rok bawołu, rok krowy. Teraz mamy rok szczura, myszy, a następny rok 2021 będzie rokiem bawołu albo krowy, ushidoshi po japońsku. Dlatego wszędzie jest krowa. To tak z takich ciekawostek, bo też na pewno jeszcze o tym opowiem więcej. W swoich starych filmach też opowiadałam, jeżeli jesteście ciekawi na temat nowego roku. I coś jeszcze chciałam powiedzieć.
No, wzięliśmy was dzisiaj na udon z całą rodzinką. Ja też za bardzo nie chciałam pokazywać, bo była z nami mama i wiecie, taki prywatny czas to raczej się spędza prywatnie, prawda? Nie nagrywa się takiego czasu. Więc tyle, ile dałam radę, tyle nagrałam, a reszta została dla nas. Prezenty od Mikołaja zostały przekazane, zostało wyjaśnione, że Mikołaj pomylił adresy i przyszedł do mnie, bo to jest polska tradycja, więc znalazł mnie w Japonii. Wiecie, całą historię zbudowałam, przekazałam prezenty dla pozostałych członków rodziny w ręce mamy. Mam nadzieję, że je dostaną. No i tak minął dzień. Ja przyznam się szczerze, że jak teraz mówię, to czuję, że mnie boli ta szczęka, mimo środków przeciwbólowych, więc no. Może dzisiaj sobie jakiś film odpalę, może się w końcu uda, jak zmontuję film i będę miała chociaż godzinę czasu wolnego, bo ostatnio, i to naprawdę już taka ostatnia dygresja, zanim zerknę do środka, bo już otwarłam, jest ogromny problem z dodawaniem filmów na YouTube'a. Przez to, że wszyscy w tym miesiącu dodają codziennie filmy albo starają się dodawać codziennie filmy, serwery YouTube'a są tak wolne, że ja ze swoim paździerzem, który trwa 14 minut, czekam czasami nawet 2,5 godziny. I już w ciągu tego tylko vlogmasa czterokrotnie miałam problem z publikacją filmu i konsultowałam to ze studiem, z supportem YouTube. Więc wybaczcie, że niektóre vlogmasy pojawiają się bardzo późno. Teoretycznie powinny być między godziną 15 a 17, aczkolwiek czasami zdarza się, że czekam naprawdę bardzo, bardzo długo na przetworzenie filmu. Więc przepraszam Was za to, ale tak czy siak staram się, by były o waszej jakiejś takiej normalnej godzinie. Już nie gadam, chcę bardzo zobaczyć, co jest w środku. Coś dużego. Ja nie widzę, wy już widzicie. Łej! Ojejku, jaki uroczy! Ogromna figurka z Weiyingiem, który trzyma małego Landziana i go głaszcze paluszkiem. Jakie to jest urocze! Wow, ale super! Tak się cieszę nareszcie. Na 11, no bo to moja ulubiona liczba, to musiało być coś super. Teraz zauważyłam, że mi się ledwo rusza połowa twarzy. <laughs> Ała. Ała, nie mogę się uśmiechać. Ej, idziemy odpakowywać Weia, a ja już myślę, gdzie go usadowię. Masakra, ale jest ogromny, jest taki piękny, cute. Wow, super. Dobra, bo się zachwycam. Idę.
Patrzcie go, jaki jest uroczy. Mały landzian karmi Weiyinga. I mój palec już się odcisnął na jego głowie. No nic. Ale mega cute. Ale cute, ale cute. Tylko gdzie on się tu zmieści? Może tego wokruka gdzieś tu wywalimy? Na razie i tu będzie. Jaki ogromny. Ogromniasty. I ten nasz kochany maluszek, który cały czas wpada w ramiona Landziana. Ale to jest cute, mega słodkie. Na koniec vlogmasa oczywiście dodam linki do wszystkich aukcji, z których kupowałam te urocze drobiazgi. Co prawda nie mogę pić gorącej herbaty, ale jak wleję sobie mleko i poczekam, aż trochę wystygnie, to będzie to całkiem chłodna bawarka. Zauważyłam, że Tytan, ten tutaj osobnik, podobał się Wam bardzo, jak wchodził do kąpieli, więc pokażę Wam, jak przygotować kąpiel dla tytana. Potrzebujemy jednego tytana, który ma już w sobie czarną herbatę. Trochę się sypie, popuszcza. Wsadzamy go do kubka, przepraszam, do bali i dopiero wtedy nalewamy mu gorącej wody, jak w każdym onsenie, i popatrzcie, jak będzie z przyjemnością się podnosił. Kimochi. Tak więc tytan zakosztował właśnie ciepłej kąpieli. I wiecie, co jest najfajniejsze w tym zaparzaczu? Jak zerkniemy do kubeczka, to wygląda tak, jakby po prostu siurał do wody. No ja wiem, że to jest obrzydliwe, ale skubany puszcza bąki. Puszcza kolorowe bąki do tej wody. Widzicie? <laughs> Także z jednej strony jest mega uroczy ten nasz tytan, a z drugiej strony puszcza bąki. To jest ten typ człowieka, którego nie chcecie na basenie. Poczekam, aż się zaparzy ta czarna herbata, bo to trochę potrwa, tak z 10 minut. Doleję potem mleka, tym razem roślinnego, i będzie bawareczka. Jak widzicie, już minęło trochę czasu. Herbatka zrobiona. Tak wygląda jak taki, wiecie, dzieciak, który wyjdzie z kąpieli, jest mu zimno i mówi: mama, daj ręcznik, mama, mama, daj ręcznik. Nie mam, nie dam ci. Masz za karę stać w kącie. No, muszę te kubki domyć jakimś wybielaczem, bo się takie porobiło od tej herbaty. Mam tutaj mleko migdałowe bez cukru. Bardzo je lubię. I dolejemy sobie do bawareczki. I otworzę lewą ręką. Otworzę już.
Nie wiem, czy też tak macie, ale ja całe życie źle nalewałam. Bo się nalewa w ten sposób. Nagram to? Nagram. I tak się nalewa prawidłowo z kartonów. Ja się tego dopiero w Japonii nauczyłam. Taka byłam mądra przez całe życie. Ja i moja bawarka idziemy na kanapę szukać iluminacji świątecznych, bo nie wiem, czy jakieś są w tym roku, a chciałabym jakieś zobaczyć. Już na kanapie koc przygotowane, bawarka jest, wszystko co mam mieć mam. I słuchajcie, wpisałam na laptopie, tak się mówi? Wpisałam w wyszukiwarkę iluminację 2020 Saitama, bo nie chce mi się jechać do Tokyo, a jak będzie w Saitamie gdzieś, to możemy podjechać autem razem z mamą. I pojawiły mi się różne propozycje, już wam pokażę. Albo zrobię wam screen i wam pokażę, bo tak to z laptopa to nie ma co pokazywać chyba, nie? I pojawiły mi się takie... Nie, nie zobaczycie. Zrobię wam potem screeny i wam pokażę, o co chodzi. Ale znalazłam taką fajną iluminację, nieświąteczną, ale są takie kamienie magiczne, diamenty, nie wiem, takie bloby. Nie wiadomo, co to jest, ale się świeci. I jest teraz numerem 1 w tym roku. Wiem, że w tym mieście, w którym są właśnie te bloby, były też świecące studzienki kanalizacyjne z postaciami z anime. Na swojej grupie dodawałam wpis. Numerem 2 są ogrody Tobu, które już były na kanale. Zapraszam serdecznie, zobaczcie sobie. A numerem 3 jest Muminkowa Dolina. Może mama się skusi na Muminkową Dolinę. Ciekawe, jak to jest daleko od nas, bo jak to nie będzie jakoś super daleko od nas, to może pojedziemy do Doliny Muminków. Mamy tu fanów Muminków? Dajcie znać. Ja na dzisiaj Wam na razie dziękuję. Dziękuję wszystkim moim wspierającym za to, że są tutaj, że zawsze komentują, że dodają mi otuchy, dają mi motywację do nagrywania, no i generalnie no są takim wsparciem ogromnym kanału, nie tylko finansowym, ale też no po prostu takim psychicznym dla mnie, bo wiem, że te osoby liczą na mnie po prostu. Wiem, że one tutaj no dają mi takiego kopa w dupę, żebym dalej robiła. I to nie jest tak, że ja się zmuszam, to nie jest tak, że ja się przemęczam. Absolutnie nie. Jeżeli naprawdę by było ze mną źle, tak jak wczoraj, to po prostu rozłączam się i mnie nie ma. Także to się nie martwcie o to. Jeżeli znowu by mi zęby dały popalić tak jak wczoraj, to będą nieme vlogmasy, będę tylko otwierać kalendarz i będę pokazywać i się cieszyć i tyle. I tyle będzie vlogmasów. Nie no, oczywiście coś bym wymyśliła, ale tak mówię, dziękuję przede wszystkim wspierającym, ale też dziękuję wszystkim komentującym, bo co każdy vlogmas jest coraz więcej komentarzy i to naprawdę pozwala mi trwać w tym wyzwaniu, bo to jednak pierwszy raz coś takiego robię.
Jest czasami ciężko, ale warto, dla Was warto. No i też oczywiście dziękuję nowym subskrybującym, którzy dali mi szansę i zostali na kanale w momencie, w którym pierwszy raz, tak jak mówię, robię coś takiego i no nie jest taki super quality content, ale przynajmniej możecie mnie lepiej poznać od takiej ludzkiej strony, że ja też czasami mam gorsze dni, czasami mam lepsze dni. No i mam burdel za sobą na kółkach praktycznie cały czas. Aha, no, także żegnam się z Wami. Idę sobie zobaczyć na iluminację, napiszę do mamy, co myśli o tej Dolinie Muminków i zobaczymy, może w tym roku będzie Dolina Muminków, no. Trzymajcie się. Bye, bye, bye.